Cześć wam, z tej strony QrChuck, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Karczemnej Bójki w HearthStone. Dziś zagramy sobie bójeczkę z Riotonem. Weźmiemy sobie kapłana, ponieważ kapłan według mnie jest tutaj jednym z lepszych wyborów. Oczywiście Rioton weźmie pewnie maga, bo on Janiną tutaj w ogóle fiksuje. Riotona jeśli nie znacie, to Rioton robi dla nas mapki często i w ogóle fajnie. Łapka w górę. No i bójka wyszła wczoraj, nagrałem ją dzisiaj. Polega ona na tym, że mamy dużo portali.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Dużo, dużo portali. O tym taka bójka była już podobna, jeśli chodzi o pająki. Właśnie tak samo było to w Naxxramas i w Czarnej Górze, więc troszkę się kopiują. No i tutaj Rioton ma lekką przewagę, ponieważ ma coina, a coin na tej bójce jest magiczny po prostu. I sprawa wygląda tak, jeśli przegram z Riotonem, to kupuję pakiet. I wtedy wam go otwieram tutaj. Jeśli wygram, no to nie muszę. Bo już normalną karczemną bójkę raz rozegrałem i wygrałem. Pakietu nic ciekawego nie poszło, więc nie sądzę, żeby to było... Uff, magnificent. Patrz. To właśnie mogło źle dla mnie skończyć, naprawdę. Na szczęście jednak... Oj! Może się dla mnie nadal źle skończyć. Skończyło się dla mnie źle. Dziękuję. No niestety. Bring me steel! No jeśli chcecie o nowym dodatku jakieś informacje, to na przykład okazuje się, że możliwe, że wyjdzie on 24 sierpnia, ponieważ zrobili takie testy, że kiedy kupi się ten pakiety przed sprzedaży, to mają taką wstążkę. I jeśli... Counterspell? Dobra, nie counterspell. I jeśli my tą wstążkę chcemy, żeby jej nie było, to trzeba ustawić datę na specjalny dzień. I właśnie też tak się stało. O kurde. Tak też się stało, ustawili datę na 24 sierpnia i okazało
Dobre zagranie.
się, że właśnie wtedy te wstążki znikają. Możliwe, że dlatego będzie wtedy właśnie ta cała karczemna bójka, nie karczemna bójka, tylko dodatek TGT, T Grand Tournament. No i jak mówiłem, jeśli chcecie, to możecie tam napisać na dole i ja wtedy wam nagram filmik o tym, jak już wejdą wszystkie karty, taki omawiający. Okej, powiedzmy, że Jezu, on się może tak wysypać. Nie użyję na razie tego. Dobra.
No niech będzie, wolałem, żeby w to walnęło. Czy ty zawsze musisz wszystko trafić?
Wybacz.
Na początku tylko mu nie trafił tej pantery, którą i tak zabił z innej rzeczy. Ryoton jest RNGesusem. RNGesus.
Do mnie! Gotów, panie.
Zależało mi na tym, ponieważ rozbłysk wtedy by miał troszkę więcej damage'a. I mógłbym go zabić. No ale nie. O nie! No musimy tak zrobić, no. Ajej, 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 ajej. Dobra, w następnej turze mamy rozbłysk i niestabilny portal. Miejmy nadzieję, że Ryoton nie wyciągnie jakiejś OP karty. Na razie nie wyciągnął chyba, na stół przynajmniej. Pod drugim tym rozbłyskiem mogę już mu rozwalić to. Coin w ryj? Majordomo. No to wystaw, wystaw. Nie no. Nie ma po co.
Otacza nas cień.
4 many za Majordomusa. Nie fajnie. Szerzenie. Dobra, powiedzmy, że zrobimy tak. Okej. 4 many kosztuje. No dobra. Oczyściliśmy stół. On zaraz nas czyści. Majordomusem. Na razie tego nie wygramy, więc będzie dla was 6 many kosztuje, dobra.
Wybacz.
Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Okej. Kokokodą. Nie zginie, nie zginie, bo ja nie mam z czego go zabić. Okej. Górę, wichru, przeciążenie. Dobra. Zobaczmy, czy Ryoton ma jakieś rzeczy, którymi może nas zabić. Bo jeśli nie, to my mamy jakąś tam szansę, żeby jego zabić. Na przykład. Tu, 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 tu. On może się przydać teraz.
Wybacz.
Niestety, wywalamy. No kurde! RNGesus. Tada! Dobra, mamy jeszcze Gelbina, którego nie można dostać normalnie z pakietów. No i przy okazji mamy Ragnarosa na bójce. Chyba pierwsza bójka troszkę. Tam.
W sumie nie, nie mogłem. Mogłem zabić jego, ale to by mi nic nie dało. Ta light bomba mi tak troszkę zaskoczyła, bo nie chciałem jej używać, ale dobra. No. O, co to za karta zajebista? Mełko. Albo ognik. Jest, widzicie? Przyjaciel Cho. Przyjaciel Chen. Ostatnio w Hotsie gram Chenem i fajnie działa, bo ogólnie wiecie, wódkę piję, żeby dostać manę. Podoba mi się. Dobra, co my tu mamy? Proszę bardzo, niestabilny portal dla ciebie. Nefar, ja nie Ragnarosie, co ja gadam. Nie możemy wyciszyć Cho.
Ta magia cię nie uratuje.
Nie możemy tego zrobić. Co to jest? No nie, kurczaki mi będą zamieniać. Przestańcie, moje kurczaki. Co tu się będzie działo jeszcze ciekawego? Nie będziemy tego kończyć, fajnie się gra. Żeby mi znowu nie wywaliło nagranie, bo już nagrywałem tą bójkę i nieważne. Witam, niestabilny portal. Kolejny niestabilny dla mnie. No widzicie, co to jest w ogóle bóstwo. To jest moja ulubiona karta. Jak będę miał pył, to ją kraftuję. Nie no, bez przesady. Przyjaciel Cho. Wiadomo, że w twarz. You face Jaraxxus, you face Ragnaros. No mówię, wiedziałem. Ja nie musiałeś tego pisać w ogóle, że RNG. Ja wiedziałem, że on trafi w twarz. To nie było RNG. Tak miało być po prostu. A ja chciałem zobaczyć, kogo zmieni w kurczaka. Dobra, przegrałem, no to robimy pakieta. Pakiecik, pakiecik. Kurczę, bo już powoli się z golda wysypie. Chciałem pozbierać na dodatek, a tu co? O, i patrzcie, wielki turniej przedsprzedaż. Tylko 45 euro. 50 pakietów, ok. Może z goblinów. Mecz wygrany na farcie. Tam. Dobra. No i pakiecik za przegraną. Bez czarowania. Pewnie nie będzie legendy, bo bez czarowania. Nic ciekawego. Ale bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pozdrawiam Riotona i wygrał RNGesus. Pa, pa.